Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj, moi kochani, na odcinku będziemy rozmawiać na temat kolekcji Panini UEFA Euro 2020, a konkretnie na temat albumów kompletnych i albumów z kartami bazowymi. Zauważyłem pewną rzecz, dlatego najpierw zaczniemy tutaj z albumami, w których są karty bazowe. Powkładałem sobie każdą drużynę do albumu. Na każdej stronie jest jeden zawodnik. Czasami karty są po dwie włożone, bo jest ich zdecydowanie więcej. Na przykład mamy tutaj Austrię, Stankowicza. Na drugiej stronie jest drugi bramkarz. Nie ma go tyle co Stankowicza, 8 sztuk. Tutaj na przykład Ulmer, 6 sztuk. Hinteregger 5, tutaj również 5. Każdy zawodnik jest na jednej stronie i możemy zobaczyć, jak to wygląda z trafialnością poszczególnych zawodników. Jest kilka kart, kilku zawodników, których w ogóle nie mam na powtórce, moi drodzy. Tutaj mamy Posza, tylko 3 karty. Alaba, Lazaro, Sabitzer, tutaj Ilsanker, Laimer i Gregoric. Czyli najwięcej jest tutaj Gregoricza i Stankowicza. Ale jeżeli chodzi tak ogólnie o zespół Austrii, to każdego zawodnika jest w miarę dużo, przynajmniej 3 karty są, więc z tym zespołem nie ma problemu. Tutaj mamy Belgię. Wszystko ładnie jest poukładane, moi drodzy. Teraz jeżeli ktoś coś ode mnie chce, biorę album, wyciągam potrzebną kartę. Chorwacja. I popatrzcie, tutaj na przykład Jedwaj tylko 4 karty. Kaleta-Kar również 4. Kovacic tylko 2. Rebic 3. Teraz Czechy. Z Czechami też nie ma takiego dużego problemu. Z Danią również. Tutaj chyba najwięcej właśnie jest Danii. Każdy zawodnik praktycznie ma kompletną stronę. No, najmniej jest Gytkiera, ale 6 sztuk to i tak jest dużo. Czyli pierwszy album mamy z 5 drużynami. W każdym albumie, moi kochani, po 5-6 drużyn jest. W normalnym 5, a natomiast w Nordyku jest więcej miejsc, więc tam jest 6 drużyn. Teraz Anglia i tutaj to jest zespół, gdzie jest najmniej kart bazowych. Popatrzcie, Pickford, później tutaj nie ma ani jednej karty Maguire'a. Harry Maguire nie ma. Keane Jedna karta, tylko jedna karta na powtórce. Czyli to już jest dwóch zawodników, gdzie naprawdę nie ma kart bazowych. Dalej, tutaj mamy Walkera, Chilwella, Rose, Barkley, Rice, Henderson, Mount, Dele Alli i Sterling. Czyli ci dwaj zawodnicy, których wcześniej omawiałem, Maguire i Keane, nie ma kart. Bardzo mała ilość. Hiszpania. Tutaj jest też jakiś jeden zawodnik, gdzie jest mało właśnie. Saul. Tylko 3 karty na powtórce. Finlandia jest drugim zespołem, gdzie jest najmniej kart bazowych. I też jest dwóch albo trzech zawodników, gdzie prawie nie ma kart. Pohjanpalo, jedna karta, moi drodzy, tylko jedna. 4 Kamara. Pukki też tylko 4. Sori też, więc no Finlandia jest też ubogo, jeżeli chodzi o bazówki niektórych zawodników. Francja. Sissoko, tutaj Kante. No, czyli z Francją nie ma takiego problemu. Niemcy. Z Niemcami też raczej wszystko tak w miarę ok. Czyli drugi album gotowy. Następnie mamy trzeci. I tutaj, jeżeli chodzi o Włochów, to na przykład Donnarumma tylko dwie karty, a Acerbi tylko 3. Później pozostali już ok, jest troszeczkę kart. Holandia. Z Holandii też był jeden zawodnik, jak się nie mylę, to Babel. O, tylko dwie karty, o, na odwrót włożona. Tylko dwie. Teraz Polacy. Kogo z Polaków jest najmniej? Fabiański 5. Tutaj mamy komplety praktycznie. 5 Zielińskiego. No, czyli ci dwaj zawodnicy. Portugalia. Tutaj jest w miarę dużo. Rosja. Z Rosji jednego zawodnika w ogóle nie mam. Zaraz zobaczycie. I tutaj właśnie brakuje brata Aleksieja Miranczuka. Jego mam tylko 3, a jego brata nie ma w ogóle. Czyli to jest kolejny zawodnik, który brakuje naprawdę na kartach bazowych. No i czwarty album. Mamy Szwajcarię. Jak to tutaj wygląda? Szwajcaria chyba w miarę ok była. Szwecja. Ze Szwecji też gdzieś tam był problem na końcu z którymiś zawodnikami. O, tutaj Claesson, tylko jedna karta. Quaison 4. Turcja. Z Turcji jeden zawodnik też w ogóle brakował. Tutaj nie ma jednego zawodnika. Już nie pamiętam, kto to był. W każdym bądź razie też brakuje.
Ukraina. Z Ukrainy nie ma takiego problemu. No i z Walii też dość dużo każdego zawodnika. Tak to, moi kochani, wygląda. Czyli jak tak naliczyłem, 4 bądź 5 zawodników nie ma w ogóle, a 2 czy 3 po jednej sztuce, więc gdzieś około 8 do 10 zawodników na kartach bazowych, z tymi również jest problem. Teraz, moi kochani, moje kompletne albumy. Jeden, ten pierwszy, który zbierałem, jak wiecie, też już był kompletny. Tak teraz tylko Wam na szybko zaprezentuję, żebyście nie myśleli, że oszukuję z albumami. Czyli mamy ten zwykły, jest kompletny. Za chwileczkę Wam pokażę nordycki kompletny i trzeci album też już prawie kompletny. Trzy chyba karty brakują, czy dwie do trzeciego kompletnego albumu. O właśnie, zobaczymy, którego to zawodnika brakowało. Meras był. Kahveci. Chyba Kahveci albo Tekdemir. Czy Kaldirim. Już teraz nie wiem. W każdym razie jeden zawodnik brakuje. Tu jest, jak widzicie, komplecik, wszystkie karty. Teraz nordycki komplet. I praktycznie te trzy albumy zebrałem w sumie sam. Tam chyba jedna była taka pomoc ze strony Fantopu, gdzie dostałem karty brakujące, ale je i tak już trafiłem, więc samodzielnie udało mi się uzbierać praktycznie trzy komplety. I tutaj zaczynamy Nordyki, czyli w sumie 12 kart. No i teraz ten trzeci album, gdzie mam praktycznie komplet 99,9. Zaraz zobaczycie, kogo brakuje w trzecim albumie. Tu mamy wszystko. Napiszcie, moi drodzy, w komentarzu, jak sytuacja u Was wygląda, czy też już macie swój album zebrany, co Wam jeszcze brakuje, jak sytuacja z limitkami u Was. Tak więc, moi drodzy, tu jest komplet, tu jest komplet. Dopiero brakuje tutaj karta, to jest Schick Goal Machine. Tu jest komplet, tu jest komplet, no i tutaj ta nieszczęsna Norwegia, czyli dwie karty brakują do końca trzeciego kompletnego albumu.
Czekam na Wasze opinie i komentarze odnośnie kart bazowych, jak to u Was wygląda, czy też jest kilku zawodników, których w ogóle nie ma, którzy brakują Wam. No i na temat kompletnych Waszych albumów. To wszystko na dzisiejszym odcinku. Dziękuję serdecznie za uwagę. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!